Hej, witam Was na Network Marketing TV. Słuchajcie, ten sam wiatr wieje na nas wszystkich. Tak? Ten sam wiatr wieje na nas wszystkich. Więc co determinuje, że jedna osoba zdobywa szczyty i wchodzi po prostu na szczyt w swojej firmie? Co decyduje, że jedna osoba osiąga duże sukcesy, a inna osoba ledwo wiąże koniec z końcem? Jaki jest ten determinujący czynnik? Nastawienie żagli. Więc chciałbym, żebyś ty nastawił swoje żagle we właściwy sposób. Teraz nastawienie żagli determinuje, gdzie w życiu dojedziemy. I pamiętaj, że nie masz kontroli na to, co się dla ciebie wydarzy, co się dla ciebie dzieje, tak? Co się zdarza dla ciebie. O, co się zdarza dla ciebie. Ale masz kontrolę nad tym, co robisz a propos tego, co się dla ciebie wydarza, co się dla ciebie dzieje. Więc nie życz sobie mniej problemów, życz sobie, żebyś ty był lepszy w rozwiązywaniu tych problemów. Ponieważ to determinuje i to jest kluczowa sprawa, żeby lepiej rozwiązywać problemy. Więc nie możesz zmienić tego, co się dla ciebie dzieje, ale możesz zmienić to, co robisz a propos tego, co się dla ciebie dzieje. Pozdrawiam was serdecznie z Szanghaju. Mam nadzieję, że to było dla ciebie pomocne i do zobaczenia na szczycie.